Polacy kochają dywidendy, my inwestorzy kochamy dywidendy, a nasza polska giełda jest wspaniałym pastwiskiem, na którym możemy je zbierać. Dlatego dzisiaj przyjrzymy się 5 spółkom, które mogą wypłacić w tym roku wysokie dywidendy, które będą świetnym zastrzykiem naszego portfela. Ale zacznijmy od pewnej historii z mojego portfela inwestycyjnego. W roku 2020 kupiłem Asbis po cenie nieco ponad 7 zł za akcję. Asbis każdego roku wypłaca dywidendy w formie zaliczki grudniowej, a później z reguły w maju wypłaca finalną dywidendę. Szybko można policzyć, że do tej pory spółka wypłaciła mi 7 zł 19 groszy w formie dywidend. Jest to blisko 100% ceny mojego zakupu, więc w zasadzie akcje tej spółki mam w portfelu za darmo. Do tego należy doliczyć obecnie ponad 200% niezrealizowanego zysku na kursie akcji i robi nam się ładny zwrot z inwestycji. Co ważne, mam też kilka takich spółek, które zaledwie w kilka lat wypłaciły dużą część kosztów zakupu właśnie w postaci dywidendy. Więc jeśli chodzi o polskie pastwisko dywidendowe na GPW, to wiem, co mówię. Dlatego dzisiaj powiemy sobie o kilku spółkach, które potencjalnie mogą wypłacić wysokie dywidendy i na przestrzeni następnych lat mogą cieszyć nasze portfele solidnymi wpływami właśnie w tej postaci. Ale zanim przejdziemy do listy, to pamiętaj, że potrzebujesz dobrego brokera do inwestowania w takie właśnie spółki, a u partnera odcinka i kanału XTB zrobisz to zupełnie za darmo do obrotu miesięcznego w wysokości 100 tysięcy euro. Jest to naprawdę dobry wybór. Warto też pamiętać, że spółki dywidendowe opłaca kupować się na koncie IKE, gdzie nie zapłacimy haraczu Belki, znaczy podatku Belki, gdzie już na starcie potrącane jest nam 19% naszych dywidend. Więc połączenie darmowych prowizji i konta IKE to świetna opcja, dlatego link do założenia konta w XTB zostawię w opisie. A my przejdźmy już do spółek. A zacznijmy od tej kierowanej przez prezesa Kostkowskiego. Jest to oczywiście Playway. To taka spółka, która ma kilkadziesiąt, a może już nawet i kilkaset spółek pod sobą, które produkują proste gry, najczęściej jakieś symulatory. Biznes ten okazał się na tyle opłacalny, że Playway inkasuje co roku solidne pieniądze od mniejszych studiów, a zgodnie z polityką dywidendową, która zakłada wypłatę minimum 90% zysku netto, okazuje się, że są w stanie wypłacać solidne dywidendy swoim akcjonariuszom. Za 2023 rok na dywidendę przeznaczono 144 miliony złotych zysku. A jeśli spojrzymy na rok 2024, To tylko przez pierwsze 3 kwartały spółka zaraportowała zysk netto w wysokości prawie 159 milionów złotych. A przypomnę, że czeka nas jeszcze wynik czwartego kwartału, który powinien również dołożyć coś od siebie. Dlatego spodziewać możemy się co najmniej takiej dywidendy jak rok wcześniej, a nawet wyższej. Załóżmy, że spółka wypłaci zysk z trzech pierwszych kwartałów i robi nam się dywidenda w wysokości ponad 24 zł, co przy obecnej cenie da stopę dywidendy w wysokości ponad 8%. Przy obecnym poziomie inflacji z grudnia, czyli 4,7%, daje nam to solidny wynik tylko na samej dywidendzie. Kolejna spółka to owiany negatywną sławą Orlen, który ostatnio ogłosił nową politykę rosnącej dywidendy, więcej o tym w tym odcinku. Zgodnie z nią możemy spodziewać się, że już w tym roku otrzymamy 4,50 zł na każdą posiadaną akcję, a w kolejnych latach ma ona rosnąć o 15 groszy. No i warto pamiętać, że spółka zakłada też potencjalnie dodatkową dywidendę, jeśli uda jej się zarobić więcej. Chociaż na to szczerze mówiąc bym nie liczył. Jednak posiadając akcję Orlenu minimum 50, można sobie dywidendowy wynik podbić poprzez tankowanie na stacjach Orlenu i uczestnictwo w programie Orlen w portfelu. Oczywiście Orlen jest spółką ze Skarbem Państwa w akcjonariacie, a to nie każdemu może odpowiadać. Przy obecnej cenie i wypłacie 4,50 zł na akcję stopa dywidendy w dniu dzisiejszym wyniesie również ponad 8%, ale do czasu dywidendy podejrzewam, że spółkę będzie można kupić jeszcze nie raz w atrakcyjniejszej cenie, co tę stopę dywidendy jeszcze bardziej podbije. Kolejna, trzecia na dzisiejszej liście spółka jest to spółka, która ostatnimi czasy znajduje się w niełasce inwestorów. Na przestrzeni ostatniego roku spółka zanotowała spadek o blisko 40%, a od historycznego szczytu aż o 62%. Mowa tutaj oczywiście o Tekście, czyli dawnym LiveChacie. W przypadku tej spółki inwestorzy mają obawy przede wszystkim o przyszłość, która rysuje się na świecie w barwach przede wszystkim sztucznej inteligencji. Tego, czy spółce uda się w nowym świecie zaadaptować, no i przede wszystkim dodatkowo spółka mierzy się ze spadkiem ilości klientów w swoim korowym biznesie, jakim jest aplikacja właśnie LiveChat. Mimo to spółka dalej generuje góry gotówki na bardzo wysokiej rentowności i przy tym nie posiadając zadłużenia i dużych kosztów, które musi ponosić na inwestycje. Od wielu lat spółka płaci rosnącą dywidendę i co ciekawe, jako jedyna na GPW płaci ją w trzech ratach na przestrzeni całego roku i jeśli i w tym roku podniesie ją choćby nieznacznie, dosłownie o 2 grosze, a są ku temu duże możliwości, to w przypadku wypłaty sumarycznie 6 zł na akcję przy dzisiejszej cenie stopa dywidendy wyniesie ponad 10%. Trzeba przyznać, że jak na spółkę o takich parametrach i przy obecnej wycenie wygląda to naprawdę imponująco. Czwarta spółka to również ostatnio dotknięta spadkami spółka, a jest nią XTB. Spadki na spółce spowodowane głównie obawami o koszty marketingowe, więcej opowiadam w tym odcinku, więc zachęcam, ale samo XTB wygląda bardzo dobrze, mimo że wyniki zostały odebrane negatywnie. Spółka cały czas pozyskuje rekordowe liczby klientów, ma ogromne aspiracje i cały czas dodaje nowe produkty do oferty i co ważne, nie zamierza na tym poprzestać. Polityka dywidendowa zakłada wypłatę od 50 do 100% jednostkowego zysku netto, ale do tej pory było to zwykle w ostatnich 3 latach 75%. Zatem, skoro spółka zarobiła blisko 860 milionów złotych w 2024 roku, to można się spodziewać dywidendy w okolicach 5 zł i 48 groszy, co przy obecnej cenie daje stopę dywidendy na poziomie znowu ponad 8%. Akcje spółki obecnie są o 14% niżej po wynikach finansowych, no i ciekawe, jak sytuacja rozwinie się dalej. No i wreszcie ostatnia spółka na dzisiaj, jedyny przedstawiciel banków, ale przy obecnych stopach procentowych trzeba pamiętać, każdy bank radzi sobie bardzo dobrze i zapewne wiele banków wypłaci solidne dywidendy. Trzeba jednak mieć na uwadze, że obniżki stóp procentowych są z każdym dniem prawdopodobnie coraz bliżej i wtedy wyniki banków będą się pogarszać. A moim typem z banków jest bank handlowy, który w polityce dywidendowej zakłada wypłatę dywidendy w wysokości minimum 75% zysku netto. Dlatego przyjrzyjmy się finansom. Jak ten zysk wyglądał w ostatnich trzech kwartałach? Otóż spółka zarobiła blisko 1 400 000 000 złotych. A pamiętajmy, że pozostał nam jeszcze ponownie ostatni kwartał 2024. Jeśli założylibyśmy, że spółka zarobi w czwartym kwartale tyle, ile średnia z trzech poprzednich, to wychodzi, że przeznaczy wspomniany 1 400 000 000 złotych na dywidendę. Ostatnie kwartały w dwóch poprzednich latach kształtowały się w okolicach 500 milionów złotych. A więc myślę, że spokojnie dywidenda z poprzedniego roku jest do powtórzenia, a było to 11 zł i 15 groszy. Przy zysku netto przeznaczonym na dywidendę w wysokości ponad 1 450 000 000 złotych. Ale bezpiecznie zakładając dywidendę na poziomie 10 zł, przy obecnej cenie będzie to stopa dywidendy ponad 10%.
A to można przyjąć za dość pewne. Dodam oczywiście, że nie są to porady inwestycyjne, a jedynie moja opinia. Dlatego sami analizujcie sytuację, bo sami podejmujecie decyzję. A ja dodam tylko jeszcze kilka spółek, na które warto sobie spojrzeć pod kątem wyników lub skupu akcji własnych czy wypłaty dywidendy, gdzie akcjonariusze mogą być bardzo hojnie obdarowani. Dlatego zwróciłbym uwagę jeszcze oprócz banków na deweloperów, np. Dewelię i Murapol. Następnie PZU też ma potencjał do wypłaty całkiem sowitej dywidendy. Ten Square Games ma dużo gotówki, którą chce podzielić. Pytanie tylko, czy będzie to tutaj buyback, czy dywidenda. Dalej też Elektrotim czy Votum powinny pozytywnie podwyższyć dywidendy z ubiegłego roku. A z moich spółek portfelowych wspomnę jeszcze o Asbisie, który co prawda już wypłacił zaliczkę, ale dalej pozostaje otwarta dywidenda końcowa. Zachęcam w komentarzach do dzielenia się swoimi typami, a jeśli chcesz poznać moje typy 3 spółek na 2025 rok, to zajrzyj do tego odcinka.